Pewnego pięknego poranka Emilka wstała. I wyobraźcie sobie, że pomyślała, co by mogła nagrać jakiegoś fajnego i w ogóle wyboistego, żeby widzom się to spodobało i żeby oczywiście... I żeby było fajnie. No i tak myślała, myślała i w końcu stwierdziła, że dawno nie było na jej kanale Skywarsów, oczywiście z Jasia. Nigdy, to znaczy nigdy, dawno nie mówiła tego, że co dwieście łapek będą vouchery. No i dawno nie ginęła na rękach, no więc wypadałoby powiedzieć serwus, ja jestem Milky, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem gramy na Skywarsach, na serwerze oczywiście jasmc kropka p l. No i co dwieście łapek będą vouchery standardowo, zapraszam was do opisu, tam jest Snap, Instagram, grupa, wszystko ble ble ble. No i ja was zapraszam na pierwszą arenkę. No więc moi kochani, jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku, no tutaj pięknie statki w sumie bardzo ciekawie się zapowiada, ponieważ yy, no też mamy tutaj w sumie taki statkowy klimat, że tak powiem. W końcu wakacje, jejku, no wejdź tutaj Milky, no ja w ogóle już nawet zapomniałam, jak się wchodzi, no ale dobra. Um, próbowałam nagrać wcześniej ten odcinek, tak przed chwilą, no ale niestety był on na mnie taki fokus, że, że jednak nie nagrałam tego, jeju, jak tutaj jest ciemno w ogóle. No ale niestety nie mogłam nagrać tego odcinka, bo ciągle wszyscy się na mnie fokusowali, więc tym razem będę... Nie, kamerka. Więc tym razem się po prostu będę, będę bardzo, bardzo uważała na to, żeby no było bezpiecznie tak w miarę. A to i sobie jeszcze lawę w ogóle otworzę, żeby było jasno. Dobra, lepiej. <laughs> No więc moi kochani, jak wiecie, to dosyć dawno nie było żadnych odcinków na moim kanale i mogliście się w sumie tak no zorientować, no ale no nie wszyscy mają mnie na snapie. Jeżeli ktoś mnie nie ma, no to zapraszam oczywiście, ponieważ właśnie tam informowałam was, że nie będzie tych odcinków, ponieważ jestem u cioci. No. <laughs> No i właśnie dlatego tych odcinków nie było przez taki tam, no w sumie krótki czas, bo tam tydzień, niecały nawet tydzień, to nie jest za dużo. E, w każdym razie już właśnie te odcinki powracają. Jejku, takie słabe zawsze enchanty biorę, ja cię kręcę, już nie wiem. Dobra, no powiedzmy, powiedzmy, że będą te enchanty. Ujdzie, dobra? Ujdzie. No więc kontynuując, no to po prostu teraz będą się częściej pojawiały te odcinki, e, ale w zasadzie to teraz jak jestem, jak tutaj widzicie ten odcinek, no to mnie niestety nie ma w domu, bo jestem e, dokładnie w Czarnym Groniu. Jeszcze zresztą jak wam zinformowałam w odcinku z Q and A, no więc no, no, no po prostu jestem w Czarnym Groniu. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnych tam jakichś snapów z tego wydarzenia, no to możecie mnie dodać na snapie, ja, wam nie, ja was nie zmuszam, no ale no nie, no przyznam, że, że fajnie by było, gdybyście mnie właśnie na, tego, na takiego snapa dodali, no. Okej, tam jest jakaś osoba, patrzcie się, mi ją tutaj podstrze-, postrzelałem z łuku, powiedziałam. A ona już spadła, no to chyba luz. A nie, jednak się jeszcze... A, to jest Junior Admin, no to pozdrawiam bardzo serdecznie tego tutaj Junior Admina, którego mam nadzieję, że sklepie... Ej, no nie. No nie. No i pierwsza przegrana arenka.
Trudno, lecimy na kolejną arenkę. Okej, tym razem niestety arenka nam nie za bardzo trafiła. No nie ten klimat. No ale ujdzie, słuchajcie, ujdzie. E, spadamy już na dół. Ja już tym razem już nie spadam, że tak powiem, tam na sam dół. Ja sobie tylko chwileczkę poczekam i, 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 i będę miała no właśnie itemki. I będę się teleportowała do innych i oczywiście ich zabijała. <laughs> Dobra, mamy już nasze wszystkie itemki stałe. Oczywiście mam te itemki stałe, ponieważ mam rangę lepszą. E, no, ranga youtuber, pozdrawiam. Dobra, bierzemy tego koksa. No i tam jest jakaś już pierwsza osoba, ona już chce po prostu umrzeć. Ja już to widzę, że dobra, nie, dajmy jej pożyć chwilę. Idźmy do tej tam osóbki. Ja nie mam oczywiście nic, z czym mogłabym się przebudować, no ale... No... Huu, to był, słuchajcie, zawał milion. To był zawał milion, przyznam. Dobra, tutaj ta osoba widzę, że chce się perłą jakoś przeteleportować, ale ja się... Nie, no nie, serio. Ja w ogóle już, słuchajcie, wyszła z tego praktyki. Ja muszę się pouczyć. Spokojnie, w tym odcinku wygramy chociaż jedną arenkę. To jest mój challenge. Wygraj arenkę challenge. Kolejna arenka jest, trzecia w sumie. No i znowu się nam nie wytrafiła, bo mamy zimę, no ale pomijmy tenże skromny fakt. I, i, i co? No i pff, gramy, tak? Gramy. Mam nadzieję, że chociaż tym razem nam jakoś się tutaj jakiś farcik, no nie wiem, no cokolwiek. Tutaj chyba nic nie możemy takiego kupić. Gladiator to nie, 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 dziękuję, słuchajcie, nie dziękuję. Mam już tak wszystkie itemki same, no to w sumie nam to jest niepotrzebne. Ale tak, poczekamy sobie, zaraz rozpoczęła się już arenka, więc bierzemy, no nie mam tutaj nic ciekawego, standardowo. Tutaj też nie. Jedyne co mogę zrobić, to się zabarykadować, żeby nikt mnie zaraz nie strzelił, żeby mnie coś po prostu nie strzeliło. No bo ja już za dużo, ja już tyle tych arenek przegrałam, no i znaczy, no, no dosłownie przegrałam, no i jest mi z tego powodu, nie ukrywam, jest mi po prostu przykro, że nie umiem grać, ale to się oczywiście teraz, słuchajcie, patrzcie się teraz, nie patrzcie teraz, już tam mamy pierwszą ofiarę, ja już ją widzę, nie, nie, czekajcie, gdzie ona jest. Dobra, uciekła nam ofiara pierwsza. Smutno mi jest trochę z tego powodu, ale tą zrzucimy, patrzcie się, yy, trafię w nią? Tak, trafiłam w nią, no i, no cóż, no i nie mogę w niej trafić, no halo, halo admin. Ki, pierwsza perełka wykorzyst... No nie, nie, to jest najgorsze. No nie. Widzicie, jakiego ja mam pecha? Czy ktoś to z was widzi? Dobrze, tutaj już oczywiście zrzucimy tą osóbkę. No, o! Dobra, przynajmniej zginęła, słuchajcie. Zginęła, co prawda nie tak dokładnie jak chciałam, no ale zginęła, tak? Zginęła, zginęła, to się liczy. To jest mój kill. Jeszcze zostały nam dwie osoby do wybicia i ja to zrobię, ja to zrobię, zrobię coś, dokonam po prostu niemożliwego. Jak to zresztą powiedzieli, yy, mały krok dla człowieka, jednak wielki krok dla ludzkości. To ja go troszeczkę zmienię, czyli mały krok dla Milki, a wielki krok dla jej kanału. I dla maj... Ziomek, co ty tu w ogóle z tą perłą robisz? Halo, halo. O, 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 jest dwóch, jest dwóch, słuchajcie, jest dwóch, to ja patrzcie się, co ja zrobię. Ja zrobię tam... O, o! Co ja zrobiłam? Ja normalnie... Co ja zrobiłam? Dobra, ale oni jeszcze żyją, patrzcie, oni jeszcze żyją. Widzicie ich? O. Nie, Słuchajcie, jeszcze jest jeden ziom. Wygra...
Turn down for what? Turn down for what?
Jesteśmy na ostatniej arence i znowu zimowa. Nie wiem, co mam z tymi zimowymi arenkami, no ale po prostu jakoś sobie nie trafiam dzisiaj. No ale dobra. Ostatnia arenka. Mam nadzieję, że będzie wygrana. Zrobię zresztą wszystko, co w mojej mocy, aby wygrać tą arenkę. Ja teraz się tutaj postaram, ale to ja się tutaj postaram, słuchajcie. To powinno być tutaj. Ja sobie zawsze właśnie w jeden sposób ustawiam te rzeczy. Ym, mam nadzieję, że to nie dlatego zawsze przegrywam. To by było smutne. Ale tak, tu mają w ogóle, zauważyłam, że wszyscy już takie itemy gotowe. Ja to go rozwalę, zioma. Dobra, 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 dobrze mi idzie, słuchajcie, dobrze mi idzie. No gdzie on jest? Tu jest. O, o, o! Mamy perły, super, mamy od niego perły. W sumie chyba dwie zyskaliśmy, bo miałam dwie, w sensie zmarnowane dwie. Znaczy jedną zmarnowałam, a mam ogólnie trzy. To dobrze. I tu jest ten Michał. Ja, co, co ja zrobiłam? Okej, ja go zabiję. On chyba nie wie, że mam łuk. No i nie, jeszcze nie poleciał, słuchajcie, on jeszcze od nas ucieka, ja nie pozwolę mu, ja nie pozwolę mu uciec. Dobra, niech sobie tam idzie. A mu po, niby, że już koniec uciekania. A tutaj surprising, no i jednak nie, dobra. Mamy już tą osobę zabitą, teraz tam pójdziemy zabić tę osobę, yy, znaczy tego gracza, nie powinnam się tak powtarzać, się cały czas powtarzam, zauważyłam, więc przepraszam, jeżeli tak jest. Okej, kolejna osoba, pięknie zdała, słuchajcie, no i znowu osoba. Ja się jednak tego nie nauczę, no ale przynajmniej się postaram. Dobre, dobre, ja daję radę, daję radę. Powoli ja to już, wiecie, wkraczam do gry, ja już... Ja musiałam się tutaj... No, ej, ej, no nie, no nie gadajcie, że mi tutaj... No, o, o, dobra, nareszcie. <laughs> Nie. Słuchajcie, ja mam problem z... Nie, rozładowała mi się kamera. Nie, jeszcze ten ziomek tutaj idzie, no nie. Jest chwilowo bez kamerki, ja to zaraz ogarnę, czekajcie, spokojnie. Tylko zabiję, okej, dobra, zabiłam, już ogarniam kamerę, już. Jestem, dobra, wyłączyła mi się kamera, nie mam pojęcia dlaczego. Ale już jesteśmy, spokojnie wracamy na wizję, to były tylko problemy techniczne, ale oczywiście takie problemy techniczne nie przeszkodzą mi w wygranie, wygraniu tej arenki. Gdzie są jeszcze te dwie osoby? Gdzie, gdzie, gdzie? Where? Tam chyba nie ma nikogo. Dobrze, że mam tego Optifine'a. Czy tutaj ktoś jest? Nie. Kurczę, nikogo tutaj nie ma. Nie mogę, nie, mam zawsze problem z znalezieniem tych osób. W sensie tych pozostałych graczy, którzy, którzy już mi tutaj zostali. Zawsze mam problem. Powinien tutaj być ten kompas, co jest na wielu serwerach, więc chyba tutaj za, zaproponuję administracji, żeby coś takiego wprowadziła, bo to byłoby serio fajne. Jak widzicie, ja mam teraz problem, no i co, i co mam zrobić? No nic nie zrobię w tym przypadku, no.
Hmm, dwie osoby jakieś tutaj, pozdrawiam. O, mam je! One mają sojusz, okej, mam je tutaj, no to oczywiście ja do niej pójdę i się zbaguję. Au, au. Wow, ja jestem zdziwiona, że nie, nie zbagowałam się. Okej, no to idziemy teraz do niej. O, tutaj są, patrzcie, idą. O, nie zauważyłem, nie zauważyłem, nie dobra, pierwszą tutaj wyeliminujemy, wyeliminujemy ją, pierwsza jest, teraz druga, słuchajcie, drugą damy radę, drugą damy radę, ja, ja to wygram. Nie wiem, jakim cudem wygram to, słuchajcie, wygram to. Jest! Ja się czuję jak mistrz, ja się po prostu czuję jak mistrz. Co prawda nie wszystko tutaj poszło po mojej myśli podczas grania tych dwóch arenek początkowych, no ale jednak wygraliśmy dwie, no więc powiedzmy, że jestem jakimś tam mistrzem, oczywiście. Challenge, challenge wygraj arenkę jest zaliczony. No więc no to chyba byłoby na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę, wbijcie do grupy na Facebooku Milky Way, ponieważ no jest tam fajna atmosfera, więc zapraszam. Możecie również zaobserwować Instagrama oraz dodać mnie na Snapie. I swoją drogą wbiliśmy już dwa tysiące obserwujących na Instagramie i właśnie Wam bardzo dziękuję. Zostawiam wam tutaj serduszko, zresztą Wy też możecie zostawić pod najnowszym zdjęciem serduszko. Do następnego odcinka, trzymajcie się, papa, no i widzimy się później. Strzałka.